Zostaliśmy zadysponowani na miejsce zdarzenia do wypadku, do kolizji dwóch e, samochodów osobowych po wypadku czołowym, gdzie w samochodzie znajdowały się osoby uwięzione, zakleszczone. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia dwóch zastępów O S P oraz dwóch zastępów J R G z Brodnicy i J R G z Rypina. Działania polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, ewakuowano oso-, ewakuowaniu osób, e, poszkodowanych na polecenie ratowników medycznych, przetransportowaniu ich do karetki i pomocy w udzielaniu R K O. Oczywiście używaliśmy narzędzi hydraulicznych w celu wydobycia osoby poszkodowanej z samochodu Nissan. E, przy pomocy narzędzi hydraulicznych, e, usunęliśmy drzwi i osobę ewakuowaliśmy z pojazdu. Oczywiście zostało zadysponowane lotnicze pogotowie ratunkowe, e, do pomocy w ratowaniu życia. E, były na miejscu zadysponowane pięć karetek pogotowia ratunkowego. Właśnie słychać, jak śmigłowiec odlatuje. E, trzy osoby zostały zabrane do szpitali w Brodnicy i w Toruniu.
Niestety w wyniku wypadku na miejscu zmarła kobieta oraz pomimo udzielanej pomocy zmarł mężczyzna i dziewięcioletnie dziecko.